Cześć, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj będzie o alkoholu. Alkoholu na trudne sytuacje. A dokładnie o co chodzi, jakie funkcje spełnia alkohol, o tym będzie już w dalszej części filmu. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to zapraszam do subskrypcji kanału, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Możemy jechać z koksem. Podzieliłbym alkohol na trzy potrzeby, w których można go zastosować. Przede wszystkim alkohol jest do dezynfekcji naszego układu trawiennego i taka 40-38% wódka czy whisky czy coś świetnie funkcjonuje i sprawdza się, o czym już przekonali się marynarze, którzy non-stop pili rum. Tak samo jak ja płynąłem przez Atlantyk, to kapitan kazał pić, chociaż powiedziałem, że nie piję i musiałem zacząć pić po to, żeby się nie zatruć. Druga funkcja alkoholu dla preppersa to jest środek wymiany barterowej. W trudnej sytuacji, w trudnych sytuacjach, takich dłuższych niż blackout, może być to środek wymienny, dzięki czemu mając zapas alkoholu możemy nabyć jakieś inne dobra, to co potrzebujemy, dlatego że to zawsze jest potrzebne. I przejdziemy do trzeciej sytuacji, do trzeciego wariantu, w którym przyda się alkohol, to jest do poprawy morale. Jeżeli jest sytuacja kryzysowa, dłuższa, krótsza, to alkohol może spokojnie przydać się jako coś, co poprawi nam morale, czyli przypomni o lepszych czasach. Możemy mówić to o długotrwałym kryzysie, jakim jest na przykład coś na W, nie wolno teraz wymawiać tego słowa, albo po prostu jak przyjdzie blackout dzień czy dwa, to możemy sobie wieczorem nalać kieliszek nalewki, kieliszek likieru, czy szklaneczkę whisky, trochę na dole, no już nie przesadzajmy, że całą szklankę i napić się po to, aby poprawić morale. Natomiast jest jeszcze jedna funkcja już taka zdrowotna niektórych nalewek, mianowicie, że dobrze wpływają na przykład na problemy żołądkowe, na trawienie, nie jako sam alkohol, ale jako aspekt związany z miętą. Więc dzisiaj będzie przepis na taką nalewkę, która przy okazji poprawi nasze morale, jak i rozwiąże problemy żołądkowe. Przy okazji dziękuję wszystkim za komentarze i pozdrawiam Wojtka, który dostrzegł, że Agnieszka pilnuje za kamery, żebym dobrze nauczył się robić niektórych rzeczy, bo wszystko trzeba nauczyć się robić samemu. Bierzemy się za robotę. Co potrzebujemy do naszego przepisu? Do naszego przepisu potrzebujemy przede wszystkim miętę, bo nie ma miętówki ani likieru miętowego bez mięty. Potrzebujemy również cukier i potrzebujemy alkohol, najlepiej 40%. Jak ja wyliczyłem, to w takich proporcjach z tym cukrem, z tym co zostanie, powinniśmy uzyskać jakieś 32% alkoholu w gotowym ekstrakcie, który będzie jakąś, no takim bardziej likierem niż nalewką, bo do nalewki trzeba było jeszcze zastosować spirytus, ale to już nie o to w tym momencie chodzi. Przechodzimy w takim razie do pracy. Zaczynamy oczywiście od pakowania mięty do słoika, ale zanim ją wpakujemy, to trzeba ją umyć, osuszyć, można na przykład osuszyć w wirówce, a notabene moja mięta, nasza mięta pochodzi z naszego ogródka, także nic za nią nie płacimy. Rośnie i powiem Wam, że rośnie jak chwast. Do zobaczenia, jak upcham miętę w tym słoiku. Miętę już mamy upchaną do naszego słoika. Potrzebujemy teraz jeszcze takie berło, czyli tłuczek. Wiadomo, kto rządzi w kuchni, jak coś takiego posiada. I trzeba to ubić po to, żeby lepiej puściła soki, trochę się połamało to wszystko i dzięki temu będzie później smaczniejsza nalewka lub likier.
Ale nie zrobić papki, tylko podociskać.
Dobrze. Słyszeliście podpowiedzi za kamery. Ok, jeszcze jedna informacja. Tutaj jest 2 litry wódki. Możecie zrobić z litra, możecie zrobić z 3. Słoik, który ma 3 litry, to akurat tak 2, może 2,5 litra jest odpowiednie, a wszystkie proporcje będą pod filmem, będą składniki, które są potrzebne. Kolejny etap to wlewamy wódkę, a przy okazji, jeżeli chcecie inny preppersowski przepis, to kliknijcie kartę tutaj, będą bułeczki na patelni. Zapraszam serdecznie. I lejemy dalej. Wyżymamy butelkę. Pewnie każdy z Was myśli, że teraz dosypiemy cukier. Cukier jest pokazany, że będzie potrzebny, ale tak naprawdę dodamy go dopiero czwartego dnia, czy po 4 dniach. I teraz zakręcamy. Zakręcamy, szczelnie zakręcamy i odstawiamy. Ciemne miejsce, czy jakie?
W ciemne miejsce.
Widzicie, dobrze wiem.
W ciepłe miejsce.
W ciepłe, ciemne miejsce odstawiamy, także coś na temat robienia nalewek już się nauczyłem.
W ciepłe, ciemne miejsce. I można co dzień zakołysać słoikiem.
Okay. A tak, i codziennie kołyszemy słoikiem. Zobaczycie po jakim czasie będzie taka fajna, ciemna już nalewka albo likier, jak to woli, jak to nazywacie. Zapraszam Was na drugą część robienia tej nalewki, którą domontuję za kilka dni, jak przejdziemy do następnego etapu. Do zobaczenia za kilka dni.
Cześć, witam wszystkich po kilku dniach i dzisiaj robimy ciąg dalszy, czyli zlewamy alkohol stąd, żeby wyrzucić te wszystkie łodygi, badyle, liście mięty i będziemy dosypywać cukru. Można podtrzymać troszeczkę dłużej, jeżeli uważacie, że jeszcze bardziej powinno się to nasączyć smakiem, kolorem, zapachem, wszystkimi wartościami z mięty. W związku z tym można parę dni dłużej podtrzymać. No i co? Trzeba odkręcić ten słoiczek i zlać. Ale pachnie miętą. Miętę wyciągamy, bo ona idzie do wyrzucenia. O, bo słoiczek się zaraz przyda. No i tego nie wyciągnę, będę musiał poprosić Agnieszkę o pomoc, bo ma chudą łapkę i tam włoży do środka i to wyjmie.
Można włożyć łyżkę.
No tak, fakt. Jak ktoś ma wielką łapę jak ja, to może łyżką wyciągnąć. Widzicie, Agnieszka też łyżeczką wyskrobie miętę. Mięta, którą wyciągnęliśmy, idzie out, jak już mówiłem przed chwilą. I teraz wsypujemy cukier, a następnie wlewamy alkohol do słoika, a słoik jakby co zawsze można trochę przepłukać. Alkohol z wartościami mięty mamy już w środku, cukier też. Pozostaje nam jedna bardzo ważna funkcja, czyli zakręcić. Bardzo szczelnie zakręcamy i teraz możemy zakołysać słoikiem. Proszę bardzo. I cukier będzie się rozpuszczał. Tak trzymamy przez kolejne 5 dni, a potem będziemy zlewali do butelek i przefiltrowywali albo przez gazę, albo przez jakąś ściereczkę, albo przez jakiś filtr, na przykład do kawy, w zależności co tam w domu posiadacie i co do tego tematu użyjecie. Jak już rozlejemy do butelek, to od razu po rozlaniu nadaje się do picia i spróbujemy, jak smakuje, ale też w następnym odcinku, w którym pokażemy proces związany ze zlewaniem i odfiltrowywaniem wszelkich drobin. Do zobaczenia za kilka dni. Jeżeli w czasie tego filmu powiedziałem zamiast likier nalewka, to sorry, wybaczcie mi, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o fajny trunek. Natomiast jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Nasz słoik chowamy w ciepłe i ciemne miejsce. Czyli można na przykład schować go do szafki. W kuchni oczywiście. A każdy taką szafkę chyba posiada.
Będę na tym kończył. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Mam nadzieję, że też zrobicie sobie swoje nalewki. A na sam koniec polecam Wam inne filmy. Jest tutaj film związany z tym, jak zrobić chleb oraz na przykład piersiówka, do której można znaleźć sobie taką nalewkę. To jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.